No i z kim się witam? Skorpion. Witam skorpiony w drogowskazach. Dobry, nie dobry <laughs> znak, tylko drogowskazy. Jesteśmy już po połowie miesiąca. Trzeba pamiętać, że te energie są nieaktywne w jednym miesiącu, czyli przechodzą z jednego na drugi. Mhm. Albo też łączą wszystkie inne sprzed kilku. Żyjemy w świecie wielowymiarowym. No dobrze. I zobaczmy. Czytania nie lepsze, nie gorsze, inne. I mam nadzieję, że będą miłym uzupełnieniem do tego, co już oglądacie. Być może dziwnym, być może niezrozumiałym, ale może w jakiś sposób okażą się jednak pożyteczne. Dlaczego tego doświadczacie? Król kielichowy. Energie, które was prowadzą do przodu, za którymi warto podążać, ciągną wydarzenia, motywację, sposób. Nie wiem, czy ja źle przetasowałam, ale raczej nie, bo tasuję dość mocno, poza wizją. Zobaczmy energię, która, którą, z którą trzeba ostrożnie się obchodzić, dlatego że można polepszyć. To jest wszystko to, co można jeszcze polepszyć, tak zwanie, i ułożyć. Nie, no zbyt. No i co ja mam teraz zrobić? No już trzecia, tak jakby z poprzednich, tak? Mhm. Zobaczmy energię, którą warto przytrzymać, wręcz być może z niej zrezygnować z tej aktywności. Wyciągnęłam, tak jest. Dociągniemy najwyżej karty. Niemożliwe, że trzy karty z poprzedniego czytania jest, z poprzedniego znaku, a dość dobrze powrzucałam i przetasowałam. No dobrze. I energie, za którymi warto podążać, bo z jakiegoś powodu być może z nich nie korzystacie, nie chcecie skorzystać, albo wręcz unikacie. Unikanie. Mhm. Największe wyzwanie, tak? Które będzie związane z decyzyjnością, z podejmowaniem też aktywności pewnych przy decyzyjności. A no teraz już rozumiem. Teraz już, teraz już rozumiem. Mhm. No właśnie. Mhm. Karty mówią tak. Doświadczenie tego, żeby przejrzeć na oczy, przyjrzeć się dogłębnie, odpowiedni sposób zinterpretować czy wyciągnąć wiedzę, tak jak robi to detektyw. Zobaczcie, że detektywi kiedyś często pracowali w opcji, że robili zdjęcia, tak? Żeby udokumentować, trzeba pokazać, nagrać, więc trzeba patrzeć, żeby coś nie było wyrwane z kontekstu. Albo dzisiaj, ja przynajmniej też to widzę, a propos tego aparatu nowego, że kiedy w starym robiłam, miałam filmik nagrany, nie trzeba było robić zdjęcia, tylko tam było zawsze, tylko ja tego nie wiedziałam. Przytrzymać, to jest dobra funkcja, otworzyć tam w odtwarzaczu i można zrobić zdjęcie z tego, co tam jest i piękna ikonka może wyjść z tego, tak?
Natomiast ten aparat jakieś cholernie brzydkie zdjęcia robi rozmazane, <laughs> jeśli chodzi o te, o te ikonki, tak? Z, z, tej, z tej, z tej opcji. Natomiast trzeba uważać na ostrość, tak? Na to, co się widzi w formie ostrości. Czy coś jest lepszego, nowoczesnego, weszło się w nowe możliwości, tak jak na górze, a jednocześnie zatraca się coś i trzeba wiedzieć, co się zatraca, tak? Trzeba wiedzieć, z czym się zmieszało i teraz potrzeba będzie bardzo dużo energii, żeby się odmieszać jakby, tak? Jeśli chodzi o ósemkę monet i równowagę, w bardzo dużej, w dużym kontekście, tak? Pokazane są sytuacje życiowe, w których się mówi, ot, my popadli, a czort karty rozdaje, tak? Albo od tak zwanie... To jest wszystko to, co jest zmieszane i jak teraz tak jakby odkręcić tak jakby to, tak? O. Coś się z czymś tak jakby złączyło. Tutaj mówi tak, że jest jakieś domknięcie. To jest sprawy, które są dotyczące pracy. Coś idzie szybko, tak? Jakby do przodu i trzeba uważać w tym, co idzie szybko, co za daleko może pójść, co trzeba mieć świadomość tego wszystkiego w pewnych działaniach, w pewnym zachowaniu, działaniu, że trzeba coś wyhamować. Albo że będzie trzeba coś wyhamować i trzeba uważać, tak jakby tu wszystkie karty mówią o pewnej uważności, tak? Sprawa, że pewne sprawy tak jakby są na krótko, że w krótkich odstępach, tak? One się tak zwanie dzieją i trzeba mieć świadomość, że to ma krótki okres oddziaływania. Że to, co teraz po prostu robicie, tego, co teraz się dzieje u skorpionów, ma tak jakby krótką aktywność, albo można za krótko, za mało coś złapać, a to się skończy i można nie mieć możliwości, można coś za dużo nasolić, tak? To jest takie za dużo czegoś po prostu yy, yy, powiedzieć o jedno słowo za dużo, tak? Wyciągnąć wnioski ze zdjęcia, które czasami jak się zrobi, jak ja próbuję ikonkę, zwłaszcza kiedy jestem na tej ikonce włożyć, to widać często. Mam miny zastanawiania się dziwne, tak? Bo jak miałam, ząbek mi przeszkadza, więc te inaczej usta układam. Jak mam y, oczy przeważnie uniesione do góry, tak? Albo oczy w dół, y, tak zwanie ułożone. Wiecznie zdziwiona jestem w tym aparacie. Tak samo trzeba zobaczyć ten kontekst odbioru jakiejś sytuacji, które, tak jak te zdjęcie takie, które w nieodpowiednim momencie jest zrobione, tak? Nieodpowiednia klateczka mała z jakichś ust, na przykład, które za chwilę się uśmiechną, tak? I żeby nie nadać temu jakości całego życia. Trójeczka mieczowa odwrócona, tak zwanie, mówi o tym, tutaj dla Was, w tym działaniu, że teraz trzeba, że w Waszej sytuacji życiowej, żeby znowu czegoś nie zmarnować, tak? Żeby coś wyszło na prostą, że trzeba znaleźć coś, co jest praktycznie nieuchwytne, niewidoczne, czyli coś, co jest tutaj obecne, ale jest związane z pewną uważnością, z wzięciem czegoś pod uwagę, że można przelać w zależności, w jakie naczynko się dzieje, chyba że się leje z pustego w próżne, czy z pełnego w próżne i nie widać też tak, że leje się tu, a tu naczynko jest obok, tak, bo się nie ma tej uważności. Czy też, że wtedy, kiedy jedziemy szybko, w jakich warunkach jedziemy, to trzeba przyhamować.
Że to je, tak jakby to wszystko, co jest związane, to jest energia, że chce się coś zdobyć, że chce się czymś wykazać, chce się coś pokazać, tak? Chce się zaznaczyć w czymś udział, tak? Tylko tak zwanie ostrożnie, tak? I teraz tak, ta, tutaj jest bardzo duża aktywność tak jakby pokazana do innych, tak? Bo o tym mówi ta trójeczka mieczy odwrócona, tak? Że to jest tak jakby wyjście. Trójka mieczy jest współpracą, jest czymś bardzo dogłębnym, jest czymś, co potrzebuje bardzo dużej precyzji, powierzenia się też, tak? Jakiegoś i ułożenia się w czymś, co... Yy, zobaczmy, czy ja tak mogę powiedzieć i czy to jest to. A no właśnie, jest punkt zmiany świadomości, przeniesienia tak jakby środka ciężkości i takiej opcji przede wszystkim, że nie jesteście sami. Inaczej bym powiedziała, ten punkt, kiedy czujecie, że jesteście sami, oderwani, tak? Że nie macie czegoś, jest po to, żebyście zdali sobie sprawę ze swoich możliwości, żeby przyjrzeć się czemuś sam na sam, tak? Face to face, tak? O. Ja zawsze przy tej trójce mieczy odwróconej zawsze mówię o tym, kiedy Tadeusz zawsze marzył, świętej pamięci mój nauczyciel marzył, żeby mieć taki fotel masujący. Dzisiaj pełność tych foteli jest wszędzie, w każdym sklepie i one są dużo tańsze niż kiedyś, ale on marzył o takim fotelu. Aż przyszedł do niego facet, tak, który zostawił mu i jeszcze on mógł na nim tak jakby zarabiać, tak? Bardzo tanio go kupił, bo sam czegoś potrzebował od niego i była jakaś wymiana, tak? I to jest tak jakby ta trójka, bo to jest jak wszystkie trójki, tam ona nie jest jedna, tylko są trzy kielichy, tak? Trzy miecze, trzy monety, praca, to jest konstruktywna, bardzo mocna energia, to jest pomysł, to jest współpraca, tak? Natomiast tutaj mówi się, że tak jakby i karty pokazują, że na ten czas dla was jest potrzebne pobycie samemu, to jest po to, żeby wiedzieć później, mm, gdzie i komu zaprezentować swoje umiejętności, żeby można było wejść w jakąś współpracę, kooperatywę, żeby coś się pojawiło w życiu. I tutaj trzeba, trzeba bardzo uważać, żeby nie popełnić, to będzie w takich krótkich sytuacjach, będzie bardzo dużo różnych dziwnych sytuacji życiowych, które będą uczyły i pokazywały, nadawały wam swoją tak jakby, nie wiem, e, wartość. To jest po to, żeby wiedzieć i umieć od, tak jakby zmienić świadomość w obrębie własnej jakby odrębności. Tak, bo co czeka? Czeka tak jakby, tak jakby do tego jest to potrzebne w zasadzie, zadam pytanie, czego to potrzebne? Do tego, żeby potem po prostu można było wyjść i zadecydować, czy czekacie, tak? Aż tutaj was ktoś zabierze, czy czekacie analogowo, tak zwanie na, na łódeczkę, tak? Czy w ogóle chcecie gdzieś dalej wyruszyć, czy chcecie zostać na tym etapie, na którym jesteście. Na pewno przed wami praca, praca ciężka, siódemka monet odwrócona, praca, która uczy niuansów, która uczy pewnego ruchu. I teraz tak, dlaczego, tak jak mówię tutaj, Dlatego, że siódemka monet wymaga cierpliwości, zatrzymania, nie wolno zadziałać za szybko, nie wolno zadziałać pochopnie, bo można coś bardzo mocno zniszczyć, natomiast tutaj mówi idź do przodu, ale małymi etapami, szybko, tak? Kiedy jest, ale małymi, krótkimi etapami. Uważaj na to, co zdobywasz, czyli przyglądaj się też na każdym etapie, nie wiem, produkcji, życia, zaawansowania jakiejś sytuacji życiowej, tak, tego, co jest, po to, żeby nie zepsuć tak zwany plon, jest po to, żeby nauczyć się i wyczuwać to, co was użyźnia, tak, to jak na co wyjeżdża, jak ktoś was deszczem zaleje, czy wiadrem wody, to może trzeba podziękować, bo przy okazji się podleje, tak, o. Ale też trzeba uważać, kiedy sąsiad ze szlaucha was leje, tak, i bo on podlewa swoje pole, a leje się na coś, co powinno teraz wyschnąć, bo już było podlane, tak. Umiejętność rozeznania się w pewnych po prostu jakby sytuacjach i mm, ułożenie się też tak jakby z tym, bo tutaj będzie tak zwanie inaczej, tak, bo to już się po prostu tak jakby leje, jest w trakcie, że przyjrzenie się z czym, do czego się tak zwanie wchodzicie, czego dotykacie, tak? Czy to, co lejecie, tak? Albo czego dolewacie, dokładacie do swojego życia i do sytuacji, czy rzeczywiście w codziennym życiu, bo siódemka monet jest pewną namacalnością, jest pewną też, e, to jest też pewnym działaniem, żeby jakąś korzyść zdobyć, tak? Żeby dobry plon, osiągnąć swój cel w jak najlepszej opcji, w jak najlepszej obfitości użytym, tak? To jest też pewnego rodzaju siódemka, o ile trzeba pamiętać, że siódemki w poruszaniu się mają pewne ograniczenia. Po co, dlaczego, jak one po prostu, jak działają w życiu. Natomiast trójka, trójka mieczowa czasami jest właśnie tym najważniejszym w nas samych. Ale po co komu sama wątroba, można tylko przeszczepić ją innym, tak? Trzeba dbać, jakby ona zawsze, wszystkie trójki, mówi, temu się mówi, że trójeczka to liczba Boża, tak? Ona musi z kimś, z czymś współpracować, być pewną częścią jakiejś całości. Hmm? Czyli uważać na wszystko to, co mówi, że to, co jest najważniejsze, że ta opcja nie, bo to jest siódemka monet, tak? Tu potrzeba czegoś jeszcze. Czego wam potrzeba? Hmm? Też takie piękne słowa z jakiegoś serialu mi się przypominają, ale nie umiem zacytować całego. Tam powiedzieć, aha, yy, siedlisko pana Majewskiego, że człowiek w życiu powinien zrobić to, to i tamto. Ja zrobiłem to, a ja mam już to, a ja mam to. No to teraz wiecie, co komu jeszcze brakuje. I tym akcentem, tą maksymą, cytatem pewnym, tak, zostawiam was tutaj i do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję. Bo po to teraz się dzieje.